Witajcie wszyscy, ja jestem Jumperr, a to jest kolejny odcinek w końcu naszej serii pod tytułem E równa się mc kwadrat. Ups. Dobra. Tak, w końcu wróciłem, tak by the way. Dlaczego nie było mnie przez jakiś czas, przez parę dni, to wyjaśnię wam zaraz. Teraz pokażę wam, co się tu zmieniło, więc tak. Tutaj... A, właśnie. Myślę, że to będzie lepiej wyglądało. Tak. Dokładnie, wgrałem sobie shaderki. Chodzą mi nawet ładnie, nawet ładnie, co oczywiście to jest oczywiście wersja light. Shaderki chodzą mi na 30 FPS-ach w miarę stałych, no oczywiście jest nieco gorzej niż bez shaderków, aczkolwiek wygląda to według mnie dużo lepiej. Jezu, jak ja to kocham. Nie, shaderki są według mnie naprawdę spoko. No, chodzi to nawet na 30 FPS-ach, czyli tak jak ja z reguły nagrywam. Bo mam właśnie limit ustawiony na 30 FPS-ów. Dlaczego? Dlatego, że jak miałem limit na 60, to co prawda nagrywało ładnie, ale co chwila były, co chwila no. Co chwila no. Co jakiś czas były takie spadki nagłe do 5 i tam przez parę sekund trwały. Więc nie będę tak grał. Tutaj pomodlimy się. Wielki Boże Słońca, racz przyjąć tego squida do swego królestwa i zasmakować jej, jemu. Nieważne, amen. No właśnie, okej, takim pozytywnym bardzo akcentem dud. Rozpoczęliśmy ten odcinek. Come on. O Jezu, jak to szybko rośnie. To rośnie jak pan płaci. Okej, i co teraz? Więc tak, a. Dzisiejszy odcinek będzie prawdopodobnie dość krótki. Nie wiem jeszcze dokładnie, czy będzie krótki. No bo to jest taki odcinek, mający wam pokazać, tak, po pierwsze, że ja żyję. O czym powiem głębiej, że tak powiem, głębiej wejdziemy w ten temat bez zbędnych skojarzeń za chwilę. Tak, ten odcinek ma to wyjaśniać. Prócz tego Ów odcinek mamy pokazać, jakie zmiany tutaj w ogóle zaszły. Żdut. No i tak. Tak myślę, bo nie mam w ogóle planu robionego. Pomyślałem, że no bo nie byłem w stanie nagrywać przez ten długi czas, no to pomyślałem, że nie, że uznają, że zginąłem jak JJ i tak dalej. Nie chcę tak. No i że nagram jednak coś. No. Wszystko zaraz wyjaśnię. Okej, tu to, tu to. Co z tego, że tam mam i tak nadal korzystam z tego. Ciii. Tam w sensie w... You know. O, dude, przyzwyczaiłem się za bardzo do angielskiego. Sorry. Założę sobie zbroję. No, teraz to mi chodzi ładnie na tak stałych w miarę 25 do 30 FPS-ów. Teraz zeszło o 10 przez 100. Dokładnie przez to, ale i tak chodzi w miarę ładnie, szczególnie, że gram na full screenie. No to chodzi naprawdę całkiem ciekawie, całkiem ciekawie. To się topi, topi, no Jezu, pali. Chociaż nie, topi. W sumie. Nieważne. Aha. Okej, co robimy? Kurde, do 20 mi trochę spadło. Nie wiem jeszcze, czy będę na tym grał, no bo tak trochę nieciekawie to wygląda, że tak powiem. Znaczy, no, wiecie, niby jest, no, ale... A wiecie, poczekajcie, to ja sobie zmniejszę po prostu render distance, bo ja mam na farze cały czas. Myślę, na normal sobie z... I jak będzie teraz? O, od razu lepiej śmiga. Teraz osiągam 3 dychy bez problemu. Ładnie. O, dude, taka brzydka ścinka jedna była, no już się wczytuje świat jeszcze. Ale za to tam będzie coś. No ale dobra. Przynajmniej się... No, się będzie, Jezu. Co ja mam dzisiaj z wymową, sorry. Przyzwyczaiłem się do angielskiego. Właśnie. To ja wam wyjaśnię od razu, co się stało. A. I wyjaśnię wam przy okazji, co ja mam zamiar w ogóle zrobić w tej serii jeszcze. To może najpierw zacznijmy od tego, co mam zamiar tutaj zrobić. Więc tak. A, brzydka ścinka. Mam zamiar tutaj gdzieś zbudować magazyn, no bo niedługo przestaną mi się to wszystko mieścić w tych trzech skrzynkach. Poza tym lubię mieć to wszystko ładnie skatalogowane i tak. Oprócz tego Prócz tego... Tak, prócz tego tam wieża. I prócz tego tak, tam będzie punkt widokowy. I tam będzie kolejna baza, kolejny dom. Tam będzie świątynia, tutaj będzie... No i tak. Tutaj oczywiście cmentarzyk będziemy rozwijać powoli. No i gdzieś farmę trzeba zrobić, no bo jedzonko mi się też bardzo powoli, bardzo powoli, bo jeszcze mam sporo, ale już zaczyna kończyć jednak. Jeszcze mam tyle jeszcze chyba z pół staka, niecałe cooked pork chopów w skrzynce. Coś takiego. To może, o, wiem co dzisiaj zrobimy. Dzisiaj pójdziemy zobaczyć miejsce, gdzie chcę zrobić sobie kolejną bazę, no bo ja tam poszedłem, żeby nazbierać trochę drewna na budowę tego domu wcześniej. Dude. To jest właśnie taki las i tam jest taka bardzo miła, przyjemna dla oka zatoczka. Co prawda nie widziałem jej na shaderach, ale no to zobaczymy. Po co ja wracam? Ja mam i tak wszystko, co potrzebuję. Dobra, nieważne. Okej, dobra, dlaczego mnie nie było? To ja będę po drodze właśnie wyjaśniał, dlaczego mnie nie było. Mianowicie, my jesteśmy zaangażowani w taki program dofinansowany z Unii Europejskiej, my w sensie nasza szkoła. Jest to program, który polega mniej więcej na tym, że bierze w tym udział tam, no bo to jest program międzynarodowy, no wiadomo, jak Unia Europejska. No wiadomo, no. Akurat nasz taki jest, no bo to może nie do końca wiadomo, bo Unia dofinansowuje różne programy. W każdym razie... A, teraz, ale poleci reklama, ale poleci reklama! No bywa. Jeszcze pomyślicie, że dostaję pieniądze za to, że propaguję Unię, kurde. Nie, bez przesady, aż tak nie jest. W każdym razie. 26,7 FPS-ów to nie jest jeszcze tak źle. Ale spada co chwila. Tak nieciekawie jest, więc video settings zmienię znów na farę. Poczekam trochę. A super, bo to już zachodzi. No tak, super. Fan będzie, a pewnie słyszycie moją siostrę. A bywa.
Walić, nie będę przerywał tylko dlatego, że moją siostrę słychać w końcu. Moja siostra też może zostać gwiazdą. Nieważne. Dobra. Co ja miałem mówić? Okej. No to właśnie to jest program. Program ma na imię, nazywa się Comenius. Nie wiem dlaczego, no jest to temacie bycia świadomym konsumentem, czy to Jezu! Coś takiego? Nie ogarniam. W każdym razie chodzi w nim z grubsza o to, że ups, robi się tu niebezpiecznie, zaczyna się robić. Właśnie na tej tu pustyni tam zginąłem raz czy dwa. <laughs> To był drobny problem. Ale mamy miecz. Miecz nie starczy na dużo, więc będziemy się bronić tylko w razie konieczności. Tak. No i program polega z grubsza na tym, że są wymiany z jednego kraju do drugiego. W programie biorą udział między innymi jeden... No, po jednej szkole z różnych krajów. Tych krajów jest parę, no 9, coś takiego. I to są tak, Dania, Polska, Turcja, Rumunia, Węgry, Niemcy, Węgry, Niemcy, kto tam jeszcze, Portugalia, Turcja mówiłem chyba, no coś koło tego, no parę tego jest. No i są takie wymiany. Jezu, ja się przestraszyłem swojego cienia. Myślałem, że to jest pająk. <laughs> Spoko. Nieważne. No i w każdym razie to z grubsza polega na tym, że do każdego kraju przyjeżdża po paru uczniów. No i właśnie na te parę dni przyjechało do nas... Ach, źle idę. Przyjechało do nas po 3-4 uczniów z każdego kraju. To była trzecia wycieczka, że tak powiem, wycieczka, no wymiana, że tak powiem. No i chłopacy, no i ogólnie wszyscy z Polski, którzy byli już wcześniej, a jeszcze Estonia tam była, tak by the way, którzy byli wcześniej, bo wcześniejsze wymiany to były Niemcy oraz, tutaj chyba Creeper mi buchnął, Niemcy oraz Estonia. No i chłopacy nieźle rozpropagowali właśnie nasz, o, ciemno tutaj trochę, ale dobra. Tak nieźle rozpropagowali nasz kraj, że wszyscy chcieli przyjeżdżać do Polski. Z 5 dych uczniów więcej mieliśmy przez te parę dni. No i właśnie ja też przyjmowałem gościa i mnie się trafił Duńczyk. Dańczyk, jak ja to zwykłem mówić. Co jeszcze? No, jakby co językiem właśnie tego programu miał być niemiecki.
Ale w praktyce to i tak wiadomo, że każdy mówi po angielsku. No prawie każdy, no bo tam chyba Węgrzy nie mówili. Mówili lepiej po niemiecku. Turcy w ogóle po żadnemu nie potrafili, chyba tylko jedna dziewczyna tam potrafiła trochę coś tam po angielsku ociułać. Więc było ciekawie. Czekajcie, teraz szukam tego miejsca. Było całkiem ciekawie. Tutaj w ogóle, jak widzicie, kurek trochę jest. Tam przed chwilą znaleźliśmy nie jajka, tylko jabłka i... No. Ja tutaj byłem i ścinałem drzewo. No. No, wszyscy rozmawiali po angielsku właśnie dlatego, że przez to, że przez te 3 bite dni... O, dochodzimy już. Bez zbędnych skojarzeń, proszę. Przez 3 bite dni rozmawiałem po angielsku cały czas. Jeszcze moje... Nie było tak, że rozmawiałem z rodziną po polsku, no bo moja... Że tak powiem, żeby nasz gość czuł się lepiej, no to moja rodzina też całkiem nieźle szprecha po angielsku. Więc też wszyscy rozmawiali. O Jezu, widzicie to? No więc praktycznie cały czas gadałem po angielsku, z kolegami też raczej staraliśmy się nie gadać po polsku. I tak to z reguły nie wychodziło i z reguły gadaliśmy, szprechaliśmy oczywiście po naszemu. No i przez to tak jestem trochę przyzwyczajony do angielskiego. No ale bywa. Jezu, ile tu sadzonek. Tak. Okej, dobra, już, ponieważ już jestem, to mogę wam co nieco... O Jezu! Jak ja dobry jestem, kurde, trafić nie mogę w tego. Mogę wam co nieco powiedzieć o tym miejscu. Mianowicie tak, tu jest tu. O Jezu! Się przestraszyłem, nie widać go zupełnie. Tylko nie niszcz mi tutaj terenu! Uff. Dobra. Bo chciałbym, żeby on mi zniszczył teren. Cały doszczętnie, więc... Ała, jaki snajper! Dobra. Zjemy coś. Pochodnia. O Jezu, jaśniej, jaśniej od razu. To ma być tu gdzieś, na tym wybrzeżu. Bo strasznie spodobało mi się to. Ta tutaj zatoczka, tam widzę jakiś jaskinia, tak, mądry jestem, czy coś takiego, więc będzie coś zwiedzać i tak dalej.
Poczekajcie, to sprawdzę, ile czasu mamy. O, 15 minut. Jak się rozgadałem masakrycznie, sorry was. Okej, myślę, że możemy wracać i jak wrócimy, to skończymy już odcinek. Ten odcinek taki będzie trochę krótki, trochę o niczym. Ale dobra, po pierwsze takie odcinki też są potrzebne, poza tym chciałem wam trochę zaprezentować, powiedzieć, dlaczego nie robiłem filmów i tak dalej. Kurde. Schrzaniaj! Okej. Dobra. Teraz mam tylko łuk i zero strzał. Pozdro. Więc będę się bronił jakby co sadzonką. Ewentualnie pochodnią. No i mam jeszcze dyrta. Tak, wiem, będę to trzymał w łapach. No i wszyscy pomyślą, że to gówno i uciekną. <laughs> Wiem, taka trochę pokrętna logika. Zbiorę przy okazji grzybki. I idziemy, możemy iść, możemy teraz iść. A Jezu! No nie, teren mi, no co ty kurde robisz tutaj, no. Jaka masakra. No i będę musiał to naprawiać później oczywiście, bo czemu nie? Creeper sobie się pobawi, a Jumperr naprawi. No oczywiście. Okej, lecimy, lecimy. Tutaj wybrzeżem pójdziemy. Nie pójdziemy wybrzeżem, sorry was. Walka przeciwko czterem szkieletorom, będąc uzbrojonym jedynie, no właśnie w to, co ja jestem uzbrojony, niezbyt mi się podoba. Jak tu ciemno, ja też nic nie widzę, spokojnie. Przy okazji ktoś do mnie strzela, ale fan. Gdzie ja w ogóle jestem? O lol, ja też nic nie widzę, więc pozdro. Jezu! Zabijamy go łapą. Czekajcie, zabijemy, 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 zabijemy. Nie mówcie, że zabiliśmy. Zabiliśmy. O to skurczybyk. Ale wygraliśmy. Trochę nas podenerwował i to wszystko na szczęście. Bywają gorsze przypadki. Już się jasno robi, więc będzie spoko. A, mało FPS-ów, ale to nic. Sorry, muszę. Nic nie widzę i nie mogę nigdzie się ruszyć. Wiecie co, ten odcinek chyba <laughs> nawet wyjdzie normalnie. Ja myślałem, że to będzie taki krótki, 15 minut max. A on wyjdzie tak jak zwykły każdy odcinek. Wschody słońca epickie są tutaj. Szczególnie z tymi cieniami. Nie, naprawdę wschody słońca to jest like it i w ogóle. Tak, łapka za wschody słońca, tak!
Kto też lubi wschody słońca, daje łapkę w górę. Nie no dobra, tak trochę po żebracku zabrzmiało. Dawajcie łapki w górę, tylko jak się wam podoba. Nie tak, żebym was zachęcał. To no, zachęcam was, no ale no, nie żebym żebrał łapki. Mam jeszcze trochę swojej godności. Jeszcze, prawda, no bo ja jak znam życie, jak stanę się... Może jak stanę się kimś większym, będę miał tam więcej widzów, to pewnie będę żebrał, no ale dobra. Na razie nie żebrzę, żebrzę. Nieważne. Okej, to jest już nasza pustynia. O Jezu, super. Tak, to jest też informacja dla nowych moich widzów, no bo w ostatnim czasie trochę mi przybyło. Prawie setka już jest. 96 chyba dokładnie. Na chwilę obecną, kiedy to nagrywam. A nie jestem pewien. Tak, jak jest jeszcze mała liczba widzów, to łatwo jest to liczyć. Bo tak po prostu, no... No wiesz, no, wiecie, no, cieszycie się z każdego zdobytego widza, czyli dokładnie znasz ich ilość, nie? Później pewnie będzie trochę ciężej. No, ale na razie jest spoko, na razie jest ładnie. Ładnie, miło. Mam nadzieję, że widzowie będą aktywni, bo wiem, sporo ich przyszło dopiero bardzo niedawno. To tak, aktywność naprawdę jest bardzo mile widziana. Dlaczego? Bo mogę! Tak, ja mogę i dlatego aktywność jest mile widziana. Ja, tak na serio po prostu strasznie mam to sprawia satysfakcję, jak widzisz, że ten film ma, dajmy na to, dychę łapek. Więc tak, nie bójcie się lajkować, nie zabiję was za to, chyba. A może? <laughs> Nie, no dobra, nie zabiję was za to, komentować też się nie bójcie. To znaczy, że oglądacie. No wiecie, to rośnie jak pan płaci. Jest to też motywacja. Jezu, jak to ja zszedłem na temat łapek, kurde. Można by pomyśleć, że kurde, no straciłem już totalnie swoją godność i żebrza. Nie! Oh my god! Co ja robię w ogóle? Nie, dobra, koniec tematu łapek w górę i YouTube'a. Teraz gramy w Minecrafta, a nie kurde jakieś let's play YouTube. Czy coś takiego brzydko zalagowało. No ale bywa z takimi... A, bardzo brzydki spadek, bardzo brzydki, do 10.
Okej. Ale dla takich shaderków ja myślę przy okazji, Jezu, co ja mówię. Osobiście myślę, że ładnie to wygląda. I warto według mnie. O, już część mojego, o, już cały mój domek widać, jak super. Ładnie on się nawet prezentuje, aczkolwiek tak mam wrażenie, że czegoś mu brakuje. Może po prostu trochę denerwuje mnie ten dach, no bo z reguły robię dachy z czegoś innego, a tu akurat miałem materiały koło siebie. Zrobiłem z tego. No muszę się po prostu przyzwyczaić. Myślę, że do wszystkiego trzeba by się przyzwyczaić. Jak na przykład nie mogłem się przyzwyczaić do tekstur LB. Dopóki zacząłem nagrywać. Znaczy uważałem je za świetne tekstury, naprawdę strasznie mi się podobały, ale jakoś nie mogłem się przyzwyczaić do grania w nich. A teraz to lubię grać praktycznie wszędzie na tych teksturach. To znaczy, no nie, to nie znaczy, że gram tylko na teksturkach LB, ale lubię grać na nich, bo są fajne. Okej, dobra, kończymy. Oczywiście, poczekajcie. No oczywiście, że wyszedł z tego pełnoprawny odcinek. O kurde. Ale mi czas zleciał naprawdę, sorry, wiecie, nagrywanie to jest mega frajda. Dobra, więc ja was pożegnam na tym etapie. Czekajcie, wyjdziemy gdzieś do cienia. O, właśnie. Dobra, no to komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. I już, cześć!